Nawiedzona cerkiew w Chróścinie, niespełna 40 km od Wielunia. W tej miejscowości w powiecie wieruszowskim znajdują się piękne zabytki, cerkiew i pałac, w którym obecnie mieści się Dom Pomocy Społecznej. Miejsce jest znane jednak jako nawiedzone. Według legendy w okolicy cerkwi po zmroku pojawia się duch chłopca, który zginął tam tragicznie ponad 120 lat temu. W naszej galerii znajdziecie zdjęcia cerkwi, pałacu i terenu wokół tych miejsc. Zgodnie z legendą chłopiec pojawia się o zmierzchu w okolicy cerkwi i wpatruje się tęskno w jej okna. O tym, że nie jest to żyjący mieszkaniec wsi, ma świadczyć jego ubiór z przełomu XIX i XX wieku. Chłopiec sam nie nawiązuje kontaktu z obserwatorem. Dopiero gdy ten zdecyduje się